Cześć, z tej strony Zuzka i dzisiaj Wam chciałam pokazać tylko moje bransoletki z tych tutaj gumeczek, co często już w telewizji mówią, że mają jakiegoś raka, czy nie wiem, coś tam, że na coś się choruje, jak się ma te gumeczki, ale muszą mieć jakiś tam wpisik i wtedy wiedzą ludzie, że są oryginalne te gumeczki. I naprawdę, jeżeli coś wysyłacie komuś, to najpierw sprawdźcie, czy macie te gumeczki, są właśnie, wiecie, no jak to się nazywa? Nie mają raka, no bo jak chcecie, żeby ktoś zachorował, no sorry, że już pokazuję, ale chciałam sobie powyjmować, no bo widzicie, ja mam tych gumeczek dokładnie tyle. W sumie troszkę już chyba z 12, nie, 12 to nie, tak gdzieś 10 bransoletek mam. Z tego, co jeszcze mam biedronkę zrobioną. Sobie tutaj pokładam, to są 4, jeszcze jedna, patrzcie, 4 to jest 8, 9, 13 bransoletek, jedna biedroneczka i jeszcze mam taki supełek zrobiony. Ten supełek też sama robiłam. Co mam w zestawie? Tutaj, czekajcie, to nie jest tutaj. Ok. Mam w tym zestawie sobie taki większy haczyk mam. On jest taki właśnie, mam do niego też zamknięcie, tutaj sobie zamykam w ten sposób. Tutaj jest dziurka i ja się czasami myliłam i drugą stroną go zamykam. Mam też zwykły biały, są trzy haczyki, bo mam jeszcze pomarańczowy taki, czyli mam takie trzy haczyki. To też mam takiego króliczka różowego. Sorry, czasami mi tak się robi, bo wiecie, na środku tutaj mam właśnie tą kamerkę, bo w tamtym tablecie, bo to jest nowy tablet, ogólnie ja nie nagrywam kamerą. Miałam tutaj gdzieś tam z boku, właśnie tam. No a teraz mam tutaj z przodu i się jeszcze nie przyzwyczaiłam za bardzo. Czyli to jest taki króliczek. Jeszcze. Mam dwa tutaj takie zawiesidełka. Już użyłam chyba motylka, ale właśnie tą bransoletkę wydałam, bo tam kiedyś już tam nimi nie robiłam i właśnie ją wydałam. Ta gwiazdka też jest fajna, ale od niej się urwał cyperek, także jej już nie zawieszę.
Okej, to sobie to odłożymy. Tutaj sobie noszę takiego kwiatka, bo tutaj go można ogólnie włożyć do bransoletki. Tylko on się ciężko czasami go tak dojdzie, się trzymał. W ten sposób właśnie. Wygląda ten kwiatek na... To nie da się włożyć w bransoletkę. No i oczywiście haczyki, żebym mogła zaczepywać bransoletkę. Jest ich dosyć dużo, ponieważ często dostawałam nowe zestawy i to znaczy wszystkie takie mniejsze zestawy i do każdego właśnie były te haczyki, także tych haczyków się nazbierało dużo. Okej, to jest cały zestawik i do tego też są gumki, jak widać. Jak się nie obsypywać. W sumie te gumki akurat dostałam, oni sobie sam kupiłam tak w prezencie. Dużo się wymieniałam, nie skoczcie mi tu. Dużo się wymieniałam tymi gumkami z moją kuzynką i kuzynem, który też robi te bransoletki. Tutaj też są takie świecące bransoletki w ciemności. Jest troszkę słabe światło, no bo mam zapalone. Tutaj sprawdzę, jakby było, gdyby było zgaszone. Prawda, w ogóle mnie prawie nie widać, także no musi być zapalone, bo inaczej to nie da rady. Jak taką ulubioną moją gumką, ogólnie kolor, mam chyba z tak trzy, dwie. To jeszcze nie, cztery. I ta. Aha, pięć, <laughs> dobra, sorry. To są właśnie tak, taka świecąca, taka różowa, taka ciemniejsza fioletowa, jasna fioletowa i błękitna. To są moje ulubione kolory gumek. No myślę, że powinniśmy zaczynać, bo tak tutaj przedłużam i przedłużam. Na razie sobie gumki tu odstawię. Myślę, że ja dziś zrobię tą... Aha, poczekajcie. Kurczę, zrobię na chwilkę cięcie. Okej, już jestem. Musiałam tylko na chwilkę pójść, patrzeć do takiego mojego koszyka, gdzie trzymam różne rzeczy, żeby wziąć sobie to. Nie robię tylko na króliczku, bo jeszcze mam coś takiego. To jest chyba podróbka do tego normalnego, no ale też się da na tym robić. Okej, przejdźmy do bransoletek. Tylko jeszcze sobie tutaj te gumki powkładam.
Okej, to zaczniemy od takiej pierwszej, co robiłam. Pierwszej, co robiłam, bransoletki. Pierwszą moją bransoletką była ta bransoletka niebiesko-różowa. Jak widzicie, tutaj troszeczkę odstaje właściwie, no bo no wiecie, no to trzeba wszystko no, a to pierwsze właśnie, no to ja jeszcze tam za bardzo nie wiedziałam i musiałam na YouTubie sprawdzać, jak się te bransoletki robi i tak mi jakoś wyszło. Troszkę na początek to mi pomagał ktoś tam z rodziny, nie pamiętam. Ale tak już wygląda. Okej, druga bransoletka, ja już ogólnie to nie pamiętam, jak po kolei miałam. Pamiętam tylko, że tam to była pierwsza. Wezmę teraz tą. Taka sobie bransoletka. Ona akurat ma różowy haczyk. A to, bo taki mi dała moja koleżanka. Ona jest taka pomieszana, kolorowa. Ogólnie ja lubię tak, że losuję sobie gumeczkę i wtedy ją zaplątuję. I następną losuję. A czasami, no, ja nie mam takiej teraz tutaj bransoletki, która jest jedna kolorowa tutaj. Ale ogólnie ona tak wygląda. Następną, trzecią będzie taka. Ona, oj, nie pokazałam, sorry. Ona ma tutaj, na przykład ma niebieski, czerwony, błękitny, niebieski, żółty, różowy, granatowy, fioletowy, zielony, taki pomarańczowy. Znowu ma niebieski, czerwony, różowy i błękitny. I to jest taka właśnie też kolorowa bransoletka. Ja lubię najbardziej kolorowe w sumie. Tu jest taka bransoletka różowo-fioletowa. Tu są różne odcienie fioletowego. Jest ciemniejszy, jaśniejszy, jest też różowy ciemniejszy tutaj, jaśniejszy. Tak ta bransoletka wygląda, ale ona ma też zwykły już haczyk. Teraz pokażę taki mój cypelek. Cypelek, on jest taki, jakby to miał być sopel. Jest on, tak, tu ma błękitny, tu ma niebieski, a tu ma granatowy. W sumie wy teraz tak tego nie widzicie na żywo, ale na żywo wygląda lepiej. Mam też taką bransoletkę, którą mi zrobiła moja kuzynka, chociaż ona ma dopiero 5 lat. To jest taka właśnie bransoletka zielono-niebieska. Także to nie ja robiłam, tylko ona. I bardzo ładnie ona zrobiła. W sumie tak na pięciolatka to bardzo ładna chyba. Mam nadzieję. Tą robiłam ja. Ona jest taka tęczowa.
Tak, czerwony, pomarańczowy, żółty, zielony, niebieski, fioletowy, czerwony, pomarańczowy i tak dalej. Wiecie, jak chyba wygląda tęcza, no chyba, że nie wiecie, to sobie sprawdźcie. Tu mam taką My Little Pony. I tu tak, zaczynamy. Twilight Sparkle, dużo dźwięku ma. Fluttershy każdy zwierzak zna. Applejack zawsze pomóc chce. Rarity wie, jak ubrać się. Rainbow Dash umie w piłkę grać. Aha, tu jest. A Pinkie Pie uwielbia się śmiać. Taka to jest bransoletka właśnie z My Little Pony. Bo kiedyś jak ją robiłam, to jeszcze kochałam My Little Pony. Byłam wielką wielbicielką My Little Pony. A teraz już tak ich za bardzo nie kocham, ale teraz już lecą w weekendy o 12. Tu jest w sumie podobna bransoletka, tylko że ze świecącymi do tej. Też losowałam akurat do tej bransoletki. I tam mi się losowały po dwa kolory od razu, widzicie? To znaczy, ja tam troszkę sobie podglądywałam, bo ja lubię podglądywać, ale tak teraz ona wygląda. W sumie nie. Brałam jeden kolor i potem jak wzięłam jeden kolor, to brałam drugi taki sam. I tak robiłam. Następna bransoletka to jest taka, ona też jest tak samo robiona jak ta. Przed chwilą to była. No, a ona mi się bardzo podoba, bo ja lubię takie czarne odcienie mieć na bransoletkach. Tą bransoletkę robi mój kuzyn, ale to jest taka luźniejsza bransoletka, inna niż te zwyczajnie, dlatego tak się nie dziwcie, jak ona tak wygląda dziwnie. Ale na ręce jest bardzo fajna, naprawdę. Także możecie sobie taką bransoletkę zrobić. I zapraszam na jego kanał. Oczywiście nie będę tylko swojego kanału programowała. On też ma swój kanał, tylko zapomniałam, jak się nazywa. Mam tutaj taką bransoletkę, która ma dużo gumek koło siebie takich samych, ale i też jest kolorowa, czyli taka żółta, żółto-fioletowa, pomarańczowa. Żółto-fioletowa, pomarańczowa. Tak wygląda i tu ma zwykły też haczyk, bo ja ogólnie mam zwykłe, wszystkie są haczyki, a tutaj gdzie był różowy, to jest wyjątek. Tutaj też mam jeszcze taką inną tęczową, czyli że najpierw różowe odcienie, zielone, troszkę tu pomarańczowego dodałam i niebieskie, tak jak ten sopelek.
Tutaj mam, tą robiła moja mama akurat. Taka żółto-fioletowo-pomarańczowa. I ona jest akurat jakby też tą się składały razem, bo one mają takie same kolory. I ostatnią rzeczą, która nie jest już bransoletką, ale też jest z Lumiband, to jest biedroneczka. Taka śliczna mała. Tylko do środka trzeba napchać do niej waty. I tutaj zostaje cypelek, żeby można go było sobie włożyć, nie? Na przykład na coś tam biedronkę.
Nim
O! No taka biedronka.
Nim odejdziemy stąd, obudź mnie.
Dobra, to tyle w tym odcinku. Do zobaczenia. Myślę, że za niedługi czas się zobaczymy, także pa!